Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie. Dzisiaj chyba jestem pierwszy raz od jakiegoś czasu na czas, a nawet przed. Wziąłem sobie dzisiaj trochę mandarynek z sobą, bo jak popatrzyłem na nie z rana, to mi ślina zaczęła cieknąć, a ja uwielbiam mandarynki. Co tam się dzieje? Także wow. Było. 15 dzień do świąt, proszę Państwa, i jest to środa. Środa 9 grudnia, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba że mi się coś pokiełbasiło. Nie, 9 grudnia. Oh my god. Ready to go, słuchajcie, lecę po Oskara. Dzisiaj już nie zajeżdżam nigdzie do Chinki. Nie zajeżdżam do Chinki, tylko od razu lecimy po Karola, bo ostatnie kilka dni, te pierwsze, ciężko mi się zorganizować z rana, aby dojechać w miarę na czas tam na tą nową robotę. Ale już to ogarniam od dzisiaj. Niestety musimy wrócić na tą restaurację. No bo siedzieliśmy prawie do 10 wczoraj. Nie udało nam się tego wszystkiego skończyć. A ja też nie chcę siedzieć do drugiej w nocy, żeby tylko to ogarnąć. Niby pierdoły, pierdoły, ale z tym wszystkim jednak schodzi. Wymyślił jeszcze półki dodatkowe, których nie zamontowaliśmy też wczoraj, bo tam akurat jest płyta gipsowa, więc te nasze kołki się by nie nadawały. Okazało się na koniec też, że wąż odpływowy od zmywarki pękł. Po prostu zwyczajnie pękł ze starości, z zużycia. Pełen w środku syfu, normalnie kwas się z tego wylał. Ble. Jak sobie przypomnę ten zapach, to mi niedobrze. No ale nic. Zdarza się i tak. Podłogę, najgorszy etap chyba z tego wszystkiego się okazało. Mamy zrobione. Podłoga jest bardzo ciężka do położenia, powiem wam szczerze. Ja takich podłóg nie kładłem w życiu. To jest pierwszy raz mój. Podobne podłogi kładłem, więc technika wydawała mi się bardzo podobna, ale przyciąć taką podłogę jest bardzo trudno. Ona naprawdę ma coś w sobie takiego kamienistego, nie wiem, odpornego na przecięcia, więc nożykiem tylko ewentualnie po zagięciu. A żeby to zagiąć, a szczególnie jak macie wiele, wiele rogów i aby to wyglądało dobrze, no to trzeba było się trochę namęczyć. Na początku to po prostu odrysowywałem, przesuwałem, przycinałem grinerem, więc ten pierwszy taki tam sheet wyszedł po prostu idealnie co do ściany. Drugi już nie musiałem tak kombinować, bo łączenie mamy w środku. Te listwy, zgodziliśmy się z klientem, że zrobimy tam listwy, żeby nie zadzierał tej podłogi, bo nie wiedzieliśmy, jak to się wszystko zachowa, a też chciał zabezpieczyć tą podłogę jak najdłużej przed właśnie takimi zadzieraniami, bo miał z tym problem wcześniej.
I kupił listwy, które nie są super płaskie, powiem wam szczerze, tylko lekko tak odstają od tej podłogi, więc będą musieli się przyzwyczaić do tego. Ale to już nie nasza bajka. Także sporo, na takiej kuchni sporo się wydarzyło. Zostało nam tylko podłączenie zlewu jednego, drugiego, trzeciego. Wszystko mamy na miejscu, więc raczej tam sobie poradzimy bardzo szybko z tym. Mówię, najgorsza była podłoga z tego wszystkiego, nie? Dobra, ja podjeżdżam pod Oskara. Pogadamy sobie jeszcze później. Przeżyłem wczorajszy dzień, jak widzicie. Naprawdę głowa mnie bolała do samej nocy. W nocy jeszcze brałem tabletkę paracetamolu, bo normalnie rypało mnie, nie? Także powiem wam, przygodę pierwszy raz w życiu miałem taką, żeby mnie coś za łeb złapało i w takiej ilości jak 240 V. Dobra, zobaczymy się za chwilę. Trzymajcie się i miłego dnia wam życzę. 15 dzień do świąt. Hej, cześć. Dobra, słuchajcie. Co to za ciężarówka, która ma przyczepę? Ktoś do mnie dzwoni, poczekajcie chwilę. Ej, weźcie, wytłumaczcie mi tego gościa, bo na głównej drodze się nagle zatrzymał. I on będzie cofał, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, on nagle będzie cofał, nie? Ja nie mogę wyminąć tego auta, bo mam korek cały czas z przodu. Nikt mnie tu nie chce za bardzo wpuścić. Chyba że teraz się wbije na chama. Jakieś jaja normalnie, nie? Co za gość. <laughs> Co to w ogóle był za manewr? Weź mi to wytłumacz. Bo ja może nie kumam. Ani znaku dokładnie, ani sygnału nie podał. Nagle zatrzymał się na głównej drodze i on będzie cofał. I zablokował cały ruch. Pokażę. Pokażę się ręcznie, Karol. Tak. Idziemy, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Mamy dzisiaj specjalne zadania, bo muszę otworzyć podłogę w łazience i postarać się zrobić tą hydraulikę, ile się da. I poza tym musimy wywiercić kanał tutaj w kuchni na wentylację od ekstraktora. Wspominałem wam o tym. Ktoś, kto montował kuchnię, pokażę wam za chwilę. W ogóle tak zamontował ten wyciąg, że on nigdy nie działał. Ale to wszystko wam za chwilę pokażę. Także zadanie mamy na dzisiaj związane z tym urządzeniem. Sekunda. Czekajcie, światło. Babki nie było, bo cały czas komunikat. Gdzie jest światło w tym domu? Jak tu się zapala światło? Ha? Ej, gdzie tu jest pstryczek do światła w tej kuchni?
Nie wiem, ja już szukałem.
Bez jaj.
Nie mam pojęcia. Gdzie on się zapala?
No co to za czary mary jest?
Tego to jeszcze nie grali. Co? Ty. A może za książkami? O cholera jedna.
Za książkami?
No, dobry pomysł, naprawdę.
Tak.
Więc ogólnie ten ekstraktor, proszę Państwa, on nie ma tutaj ani filtrów, tych, czy ma? Ma filtry karbon. Czyli o co chodzi z tym? Aha, ja je założyłem wtedy, jak ja tu przyjechałem, bo to są nowe filtry, słuchajcie. One nie były założone, ta paczuszka była tutaj, leżała sobie u góry na tym filtrze. Już teraz pamiętam. I stąd ta cała akcja, bo ona mówi, że on nic nie wyciąga. I my musimy zbudować tutaj kanał. Przewiercimy się tam nad szafką, na zewnątrz i tutaj zaboksujemy. Ale muszę z nią porozmawiać, czy faktycznie to jest teraz potrzebne. Czy on aż tak dużo gotuje, czy to jest warte świeczki, więc zaraz sobie to określimy. Bo po co ten bałagan robić? Przetestuję ten ekstraktor. Ja pamiętam, że on nie działał, więc stąd nie działał. Właśnie, czy on jest podłączony? To jest pierwsza rzecz. Bo nie pamiętam, co z nim było. Pamiętam, że te filtry zakładałem. No działa. Działa. Nie pamiętam, co tu się do końca działo. Czy tu jeszcze była folia, czy o co chodzi? Na pewno na tym jest folia. To nie zostało nigdy zdjęte, jak widzicie, ta osłonka. Ja chyba coś mi się przypomina, że zakładałem te filtry z boku, bo one leżały sobie po prostu tak tylko. Dlatego uznałem, że nie był podłączony od początku tak, jak powinien być. I ona była trochę przerażona i dlatego stwierdziliśmy, że chciałaby mieć kanał tam na zewnątrz. Nie wiem, pogadam z nią, może zmieni zdanie, bo po co ten bałagan tutaj tworzyć? A ja jej po prostu odliczę pieniądze, które w sumie wydamy teraz na zakupienie tego elektrycznego showera, nie showera elektrycznego, tylko tej pompy, ponieważ my tylko wliczyliśmy tam 110 funtów w cenę przy zakupie nowego urządzenia z Miry, a te, które tutaj miała, takie same, nowe, kosztuje 250, więc w ten sposób mogłaby zaoszczędzić pieniądze, nie? Ale to za chwilę sobie z nią pogadam. Hej ho! A, no i podłogę musimy otworzyć w łazience. Mojej babki nie ma. Dobra, tu jest światło, tu jest światło. Więc wszystko ładnie suche. Nic tu nie śmierdzi, to dobrze. Waste zasłonięty. Po tej stronie był wtedy ten aparat z prysznicem, teraz będzie po tej stronie. To jest ściana solidna, więc będziemy musieli wkuć rurki najprawdopodobniej, nie będziemy dobudowywać. Bo w sumie gdybyśmy dobudowywali, to mielibyśmy możliwość schowania tej rury, a nie chowania jej w ziemi.
I w sumie ona nawet by nie zauważyła, co tu się wydarzyło. Kibelek moglibyśmy wtedy też praktycznie jakoś tam cofnąć. Muszę przemyśleć ten plan. Muszę go przemyśleć. Naprawdę go muszę przemyśleć. I to poważnie. Może się okazać, że będzie szybciej zrobić tutaj nadbudowę z Joyce'a i schować rurę od waste'a, wodę, wszystko, niż to kuć i otwierać podłogę. To jest naprawdę dobry pomysł. Możliwe, że tak właśnie się stanie, ale to zdecyduję dzisiaj. I tyle. Widzicie? Nic nie jest do końca podjęte, bo w trakcie takiego projektu i realizacji zawsze, zawsze możemy dokonać zmian. To ja jestem budowlańcem i ja wybiorę najlepszą drogę dla nas i dla klienta. Więc jeżeli uznam, że ta droga będzie lepsza, no to będzie lepsza. A jeżeli będzie ta droga z podłogą, no to za chwilę się okaże. Rozbiorę kibelek i zobaczę, ile mam pole manewru, jeżeli chodzi o ten waste z toalety. I zobaczymy wtedy. Hej! Dobra, i teraz tak, zagadka rozwiązana. Pomoc z mojej strony udała się tak naprawdę. Zaproponowałem babce, że zamiast kreować tutaj koszta z tym budowaniem tego boksu, słuchajcie, w tej kuchni, wierceniem się w ścianie i podłączanie jakiejś rury do tego wyciągu nie ma większego sensu tak naprawdę, bo on jest tak zaprojektowany, aby oczyszczał te powietrze, które tutaj wciąga, wiecie, spodem i wydalał je górą, tylko ważne są pewne elementy, takie jak czyszczenie tego filtra, które są czyste, jak widzicie, choć nie wiem, ta okleina nie została zdjęta, to i wyglądają w miarę czysto, ja jej tak umyję za chwilę. No i wymiana, podstawa, to jest wymiana tego filtra tutaj z boku jednego i drugiego. Oni mówią, że co 3 miesiące do 6 miesięcy. I to jest takie minimum. Koszta są naprawdę nieduże, bo te filtry znalazłem za 8 coś. Teraz jadę do Hołdynsa i wezmę jej takie dwa paki po prostu, żeby miała na przynajmniej rok, albo 2 lat, albo nie wiem. Zależy, jak tam często ona będzie chciała je wymienić. Ale one wystarczą do tego, aby te powietrze było wystarczająco czyste i nie zakłócało tutaj, nie koloryzowało, wiecie, sufitu. Nie ma sensu większego, moim zdaniem, kręcić się na zewnątrz w tym wypadku. Kuchnia jest mała. Ma babka okno otwierane w dwóch miejscach. Ma dodatkowo wyciąg, który jest tutaj i on działa. Nie widzę większego sensu, wierzcie mi. Jeżeli ona zacznie gotować i coś się tutaj faktycznie będzie gotowało mocno, zawsze może lekko uchylić okno lub włączyć ten wyciąg, aby wspomóc wyciągnięcie tego powietrza z tego pomieszczenia, więc ja myślę, że nie ma większego sensu. Jadę do Hołdynsa. Spodobał się jej ten pomysł, że szukam oszczędności i nie robię specjalnych kosztów, a automatycznie możemy wykorzystać te pieniądze, aby kupić ten aparat do łazienki bez dopłaty ze strony klienta, więc to jest chyba ważne. Także podziękowała mi bardzo, a ja lecę na zakupy. Hej ho! Typowa angielska metoda, słuchajcie, jeszcze do waste'u to wrócimy. Zobaczcie, jak jest szpachla zrobiona. Była sobie dziura pewnie wcześniej tutaj gdzieś dookoła rury. Więc napchali papieru, worków i tyle w temacie. Piękna robota, słuchajcie, to sobie chyba na pamiątkę zostawię. <laughs> Dobra, słuchajcie, boks rozebrany ogólnie, wszystko fajnie. Tutaj mógłbym może pokombinować z czymś, żeby ten kibelek cofnąć i cofnąć ten kibel, ale on nie cofnie mi się wtedy, chyba że zobaczymy, jaki jest design tego kibla. Musiałbym go sobie tu postawić bez tego kawałka rury i zobaczyć, co ja musiałbym zrobić, żeby tu zakręcić. Tylko jest taki mały babol, że tutaj te kolanko w środku, które jest było od zlewu i od wanny, tam jak wkładam rękę, to cieknie, lipa. Czyli trzeba będzie i tak się do tego dostać. I I don't know teraz. Nie wiem, muszę pomyśleć. Zobaczymy jeszcze, jaki jest akces w kuchni, bo może skończymy tak jak u Anny. Nie wiem jeszcze. Nie wiem. Cieknie to gówno. Pewnie tam jest mokry boks na dole, wiesz? Ona nawet nie zdawała sobie sprawy z tego, a to, że płytkami jest obłożone, to ona nigdy tego nie widziała. Jak ja odkryję teraz tam biedę na dole, to ona dostanie zawału serca.
Wszystko tak samo jak u Anny. U Anny też była taka bieda.
No i identycznie.
I też ciekło.
Dlatego możliwe, że jak zdejmę plinf tam w kuchni pod szafką, się okaże, że tam też jest mokro. No, idziemy sprawdzić. Hej. Dobra, tu mamy trochę inaczej jak u Anny. Po pierwsze mamy płytki. Po drugie, szafki nie mamy tutaj rogowej, tylko mamy szuflady i szafkę. Więc ten cały róg jest ogólnie niezagospodarowany. Musimy zdjąć tego plinfa. Najpierw tego plinfa, później tego, później odkręcimy szafkę i wychodzimy z nią na zewnątrz. Musimy ją wysunąć, niestety. Albo zobaczymy, albo szuflady. Zobaczymy, co jest łatwiejsze. Gdzie jest coś, nie wiem, jak ten róg jest tutaj przymocowany.
Musiałbym... Zaraz zobaczymy. Czy jest tu jakaś śrubka? Jest. Czyli co, ten róg? Bo tu nie widzę żadnych śrubek. Czyli ten róg jest do tych szuflad domocowany. Ale tu mają jakiś panel wykańczający, ale na szczęście na śrubki. Dobra, rozbieramy to. Let's go. Jesteśmy pod szafką, szafka wyjechała i mamy boksa. On nigdy nie był otwierany, jak widzicie, więc ja będę musiał go sobie otworzyć i za chwilę to zrobimy. Co nie? Jest trochę inaczej jak u Anny, bo mam więcej miejsca. Co to jest? Takie czarne. Co tu się dzieje? Fuj, ty, co za kurz? Co to jest? Czaisz? Elektryka jak elektryka, widzicie? Co tu się odpieprza? Ty, co za czarny kurz jest? Jakieś dziadostwo. Nigdzie się stąd nie sypie, a leży. Dziwne.
To takie kominowe, kurwa, nie?
No. Dobra wiadomość, słuchajcie, bo nie musimy tej rury i tej podłogi tam tak bardzo przerabiać. Da się to wszystko fajnie ogarnąć, bo ten kibelek, który babcia zamówiła w tym przypadku, jest ten comfort high. Znaczy to pewnie żadna różnica, ale wysokość waste'u nam fajnie pasuje do tej samej wysokości. Tutaj mamy bardzo dużo miejsca z tyłu toalety, to jest akurat stary kibel, a w tym nowym też mamy dużo miejsca, więc pójdzie po prostu tylko kolanko do toalety. Nie musimy tego obniżać. Rurę wypniemy sobie tam na dole, bo wyciąłem, widzę kielich, także możemy spokojnie ją sobie podnieść. Ja zajmę się tym kolankiem tutaj, które cieknie. Karol przygotuje tutaj wkucie, więc będziemy mogli trochę nawet głębiej puścić tą rurkę. Pójdzie baton 2 na 2. Automatycznie będziemy mieli miejsce na wodę do tego prysznica. No i ogólnie ułatwimy sobie masakrycznie zadanie ze wszystkim, nie? Także super. Proszę Państwa, kibelek się fajnie cofnie nam do ściany, żeśmy to sprawdzili. Jedyna przeróbka, która zostanie, no to woda, woda, woda. To też właśnie sobie zaraz cofniemy, nie? I będzie po sprawie. Let's go! Zabieramy się za to. Hej! Także dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje. Trochę jednak przerobimy, aby ten waste nam się pod prysznic opuścił trochę niżej, bo inaczej będziemy mieli go tutaj za, za wysoko. Ja jadę do Hołdynsa po te filtry dla babci, do tego ekstraktora.
Oskar dalej okleja podłogę, a ja jadę na zakupy. I tyle w temacie. Hej! Słuchajcie, jestem w Howdensie. Zapomniałem chyba was zupdate'ować. Przyjechałem po te filtry dla tej babci. Karol mi tam wycina joiste'y, więc będę miał przygotowane. Wytniemy wszystko, co się da ogólnie dzisiaj. Przygotujemy sobie miejsce na hydraulikę. I nie będę tutaj przedłużał dzisiaj dnia, tylko pojedziemy szybciej na tą restaurację, aby skończyć tą naszą pracę, bo ja nie chcę siedzieć po nocy, powiem wam szczerze. Także idę po te filtry i zaraz wracam z powrotem. Let's go, let's go. Jestem z powrotem, słuchajcie, udało mi się zaopatrzyć w te filtry i dokładnie wam powiem, one kosztują... Właśnie, ile one dokładnie kosztują? O co tu chodzi? 26, 14, 44 za dwa sety, czyli po 13,22 za taką paczuszkę. To są dwa filtry wymienne na raz po obu stronach silnika. Drugą paczkę babcia dostanie tak samo. I przy okazji, wiecie, zakupiłem tego brakującego trima, który brakowało tam do Chinki, bo nie mieli w stoku. Przypomniało mi się <laughs> na ostatnim momencie. Poszedł już na magazyn, a jeszcze raz go później wysłałem. Biedny chłopak. I tak nie mają co robić, także chociaż trochę pochodził dzisiaj zamiast stać, nie? I wpieprzać słodycze. Dobra, wracam do chłopaków. Let's go. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem na łazience. Tu jest wycięte, już przygotowane. Już wiem, co tutaj ciekło, słuchajcie, to się w ogóle wypięło, nie? To coś. Także podczas ruchu nie wiem, czy to będziemy w stanie obsadzić. Na razie to zostawię tak, jak jest. Jutro się tu już tym zajmę do końca i doprowadzę wodę i waste, i w ogóle. Także jutro będzie zabawa. Zajmiemy się tym pokojem, pofilujemy, bo trochę słabo, że tak powiem, zajmuję się tym projektem na tą chwilę, ale jutro już będzie elegancko. Jak tylko się pozbędę tej restauracji. Dobra, zmykamy, lecimy, zobaczymy się za chwilę na knajpie. Hej! Halo? Musimy do Screwfixa jeszcze podjechać po te kołeczki, także zabieram się na wycieczkę. Chłopacy zostają. <laughs> Oglądają na YouTubie jakiś kanał Rafał Budowlaniec czy coś takiego. <laughs> Tego już oglądać, słuchajcie. Jakiegoś gościa oglądamy siano, coś tam, nie wiem co to jest. Ale już nieważne.
Jest idealne.
Jest idealny?
Mhm.
Wiadomo, bo ja byłem na zakupach.
Ten garden.
Także mamy kołki, lecimy montować półki.
Tylko nie wiem, co z tym. Czy to będzie trzeba ściąć, nie?
A czemu?
Bo to teoretycznie się wbija w plasterboard, nie?
No to się wyrówna na metale.
Żeby ci ten... Ja metal nie wiem, czy to wbijesz.
Zrobimy próbę generalną. Lecimy. Let's go. Hello. Dobra, i co? Po kołki bez sensu pojechałem.
Święty Mikołaj to coś specjalnego jeszcze dla naszych słuchaczy, bo zostało tylko przez 5 minut, skoro 5 prezentów zostało.
Właśnie, bez sensu pojechałem do Screwfixa, bo przyjechaliśmy tutaj, a oni zmienili zdanie. Raz, że chcieli zdjąć tą dużą półkę i zamienić teraz na małą, a tutaj musimy założyć soap dispensery. A te półki, które miały być po tej stronie tam, w ogóle nie będą istniały, więc dlatego też są niepotrzebne moje kołki. Ja się zabieram za dishwasher, rurki mam. Thank you. Tu mam waste. Także jak tylko go odsunę maszynę, wtedy będę mógł ją założyć. I tyle w temacie. Słuchajcie, reszta to już jest bajka. Hej. Dobra, słuchajcie, bo to już chyba prawie koniec. Jeszcze na koniec z nas wyciągnęli wszystkie soki. Nie dość, że chodzimy jak neptycy tutaj, bo jest późno. No to jeszcze pan chce to, jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze tamto, jeszcze tamto. Nie, Karol? Chyba tyle wystarczy z komentarza. Ja tylko mam jeszcze silikon do położenia na tej ścianie i tu gdzieś w rogach, ale to jest maks pół godziny i zawijamy się. Zrobię wam tylko szybki update na koniec. Także jak widzicie, kawał dobrej roboty, ale za chwilę się zobaczymy. Hej! Słuchajcie, kończymy tą umywalkę. Mamy już pracę skończoną. Mogę się wam pochwalić, więc wam wszystko pokażę dookoła. Kuchnia zamontowana, podłoga zrobiona, wszystkie zlewy są popodłączane, ciepła, zimna woda, waste, wszystko jest nowe. Wszystkie rurki, które tam widzicie, wszystko to jest nowe, zasilone. Stąd wymieniliśmy dwa zawory, tutaj też dwa zawory. Cała instalacja hydrauliczna jest nowa. Do tego wszystkiego, pamiętacie, mieliśmy tutaj problem z waste'em, więc też jest wymieniony. Wszystkie zlewy pomontowane, wszystkie półki pomontowane. Ostatecznie tych półek tutaj nie chcieli, bo stwierdzili, że jeszcze nie wiedzą, jaki mają plan. Na koniec poprosili nas o soap dispensery. Te cztery tutaj do papieru, dwa dispensery. Dishwasher jest ładnie podłączony, też nowy waste i tak dalej. Wszystko sprawdzone 1000 razy. Gdzieniegdzie jeszcze dodany został silikon, gdzie były największe gapy przy tych panelach metalowych, tutaj przy drzwiach dookoła, tutaj wszędzie dookoła, tak samo, gdzie najwięcej będzie otwartej przestrzeni do mopowania. I chyba wszystko, słuchajcie. A, ten panel tutaj żeśmy też wykreowali taki coś, żeby nikt nie uszkodził nam waste'a, ostatecznie nie nadepnął na niego, więc jeszcze dokręciliśmy taką płytę.
My chyba więcej już upgrade'ować nie jesteśmy w stanie. Na tą chwilę albo wymieniamy nową, robimy całą nową kuchnię. Ale to, co zostaliśmy poproszeni, zrobiliśmy. Klient zadowolony. Przecież oni was widzą.
Nie.
Dobra, słuchajcie, zamykamy to wszystko. Graty pozbierane, drabina zabrana?
Jo.
Dobra, to do zobaczenia. A jutro co? Czwartek. Wielki dzień. Tak? To jutro czwartek. Do zobaczenia. Hej, cześć.